Witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Małgorzata. Bohaterami dzisiejszego nagrania będą anioły. Spotykam się od czasu do czasu z pytaniami, czy anioły trzeba prosić o pomoc, czy też może te świetliste istoty działają same z siebie. Tak naprawdę wszystko zależy od sytuacji. Anioły działają na naszą prośbę, czyli potrzebujemy wyrazić wolną wolę, że faktycznie zgadzamy się na tę pomoc. Chociaż bywają od tego odstępstwa. Natomiast o tym powiem za chwilę. Jako ludzie mamy wolną wolę i nasza droga życiowa jest również naszym wyborem. Trudności, kłopoty, bycie w problemach jest nie tylko wyborem planu przedurodzeniowego, ale również wyborem naszych działań tutaj na Ziemi. Zatem wysokowibracyjne istoty światła nie przeszkadzają nam w realizacji naszych ziemskich planów, nawet jeśli one są dla nas bardzo trudne. Natomiast kiedy poczujemy potrzebę, zawsze możemy zwrócić się o pomoc do aniołów, aby ulżyły w naszej ziemskiej wędrówce. Anioły bardzo chętnie pomagają ludziom i opiekują się nami. Będąc pod opieką aniołów, nie zawsze zauważamy ich pracę, twierdząc, że nie spełniły naszej prośby. Natomiast najczęściej my jako ludzie nie zdajemy sobie sprawy, że anioły odciągają od nas największe zagrożenia i to, co pojawia się w naszej przestrzeni jako mniejszy problem czy wyzwanie życiowe, jest tak naprawdę zamiennikiem tego kolosa, który miał nas spotkać. I gdyby te wydarzenia pojawiłyby się na naszej drodze, byłoby to jak zderzenie z górą. Natomiast otrzymujemy taki pewien substytut, z którym jesteśmy sobie w stanie poradzić i przerobić dany element w naszym życiu dużo łagodniej niż to, co mm, pojawiłoby się, gdyby nie pomoc aniołów. Bywają też sytuacje, kiedy dane wyzwanie jest rozwiązywane bardzo szybko i pojawiają się tak zwane cuda. Myślę, że każdy z nas z własnego życia jest w stanie przywołać w swojej pamięci właśnie tego typu sytuacje czy zdarzenia. Kolejna rzecz, która sprawia, że dobrze jest mieć na co dzień kontakt z aniołami, to fakt, że prosząc o pomoc tej istoty światła i wychodząc z energii braku, nie powiększamy tego obszaru, nie zasilamy swoją energią, aby nie mieć w swojej przestrzeni tego, czego nie chcemy. Oznacza to, że anioły jako wysokowibracyjne istoty światła są pośrednikami.
Połączenie się z naszą intencją, z aniołami, sprawia, że pośredniczą one w wysyłaniu naszych próśb do Wszechświata, Boga, Stwórcy, jakkolwiek nazwiesz siłę wyższą. W związku z tym, mimo że jesteśmy w danym momencie w energii braku, bo na przykład, na przykład prosimy o lepszą pracę, o większe finanse, lepsze zdrowie czy bardziej poukładane relacje, to nie zasilamy dodatkowo właśnie tą energią tych trudnych elementów naszego życia. I dzieje się tak dlatego, że to anioły pośredniczą między nami a siłą wyższą. W innym przypadku, jeśli taka intencja, prośba będzie wysyłana bezpośrednio do wszechświata, wtedy ten obszar braku, w którym jesteśmy, będzie się powiększał. Dlatego właśnie warto jest pracować z aniołami i pamiętać o nich na co dzień. Są dla nas największymi przyjaciółmi i będą nas wspierać, jeśli tylko wyrazimy na to zgodę swoją wolną wolą. Zdarzają się również sytuacje, kiedy to anioły angażują się bez intencji i nawiązania z nimi kontaktu przez daną osobę. Ma to miejsce wtedy, gdy zagrożone jest życie człowieka, a jego droga jeszcze się nie zakończyła. Wtedy anioły chronią człowieka bez jego prośby. Dzieje się tak, kiedy w planie przedurodzeniowym nie ma zapisu odejścia takiego człowieka w tej właśnie chwili. Myślę, że nieraz słyszałaś opowieści, kiedy jakaś niewidzialna ręka zatrzymała kogoś, aby nie wszedł pod samochód. Sama zresztą znam sytuację, kiedy mężczyzna spadając z dachu czuł, że opada na skrzydłach aniołów. Urazy, jakie odniósł ten człowiek, były zupełnie nieadekwatne do wysokości, z której spadł. Tak naprawdę ten wypadek mógł skończyć się tragicznie, ale wkroczyły do akcji anioły i uratowały życie tego mężczyzny. Bądźmy zatem wdzięczni tym cudownym istotom, które są cały czas w pogotowiu, aby ułatwiać nam życie i wybawiać z opresji. Bądźmy też w stałym kontakcie z naszymi opiekunami duchowymi i aniołami. Dzięki temu nasze życie złagodnieje i łatwiej będzie nam odczytywać informacje i znaki, jakie od nich dostajemy. Jeśli chciałabyś skontaktować się ze swoim aniołem stróżem i ze swoimi opiekunami duchowymi, ale również za-, y, chciałabyś zasięgnąć innych informacji ze swojej przestrzeni energetycznej, zapraszam na odczyt z Kronik Akaszy. Wszystkie namiary i dane kontaktowe znajdują się pod tym nagraniem. Pozdrawiam serdecznie, Małgorzata.